Bartuś nie laluś, la la la, Bartuś nie laluś, tra la la. 30 lat Bartusia, la la la, 30 lat Bartusia, tra la la. Śpiewa w zespole muzycznym, zajmuje się hobby fotograficznym, bo lubi fotografować i na rowerze podróżować. Gra muzykę rockową, taką super szałową i na siłowni też ćwiczy, bo na większe mięśnie on liczy. Bartuś nie laluś, la la la, Bartuś nie laluś, tra la la. 30 lat Bartusia, la la la, 30 lat Bartusia, tra la la. W stare gry komputerowe ciągle gra, Atari, Commodore i Amiga. Jego ulubioną grą jest Franco i ma na nią stale branko. W dniu urodzin życzenia mu składamy, kochamy i pozdrawiamy i 100 lat mu śpiewamy. 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam, Bartuś niechaj żyje nam. Bartuś nie laluś, la la la, Bartuś nie laluś, tra la la. 30 lat Bartusia, la la la, 30 lat Bartusia, tra la la. Bartuś nie laluś, la la la, Bartuś nie laluś, tra la la. 30 lat Bartusia, la la la, 30 lat Bartusia, tra la la.